W kolejności jest profesor Krzysztof Trojanowski. Bardzo proszę o włączenie mikrofonu i zadanie pytania.
Proszę.
Halo? Księże rektorze, moje pytanie dotyczy zarządzania rozwojem dyscyplin naukowych, a konkretnie procedur zatrudniania i oceny okresowej pracowników na stanowiskach badawczych i badawczo-dydaktycznych. Obecne procedury na naszej uczelni zezwalają na to, żeby decyzja o zatrudnieniu na etacie takim badawczym mogła zapadać przy braku stanowiska Rady właściwej dyscypliny naukowej, w takim przypadku, kiedy pracownik zatrudniany jest w innej jednostce niż ta odpowiedzialna za jego dyscyplinę. Ponadto ocena okresowa takiego pracownika nie jest dokonywana przez właściwą komisję dyscypliny badawczej. No i w ten sposób dyrektor instytutu nie ma wpływu na zatrudnienie i ocenę pracownika, z którego potem jest rozliczana dyscyplina, za którą odpowiada. Jak większość dyrektorów instytutów uważam, że no jest to nieakceptowalne. I moje pytanie, jakie jest stanowisko księdza rektora w tej sprawie i czy i jakie działania zamierza podjąć?
Proszę o odpowiedź. Wyłączony mikrofon ma ksiądz profesor. Proszę włączyć o teraz.
Dziękuję bardzo za to pytanie. Rzeczywiście, szanowni państwo, przypisywanie się do dyscyplin no, spowodowało pewnego rodzaju zamieszanie, ale to pewnie nie tylko na naszej uczelni. Ja pamiętam razem zresztą z kolegium rektorskim czy z niektórymi osobami z zarządu przed wprowadzeniem w ogóle ustawy 2.0 i ustaleniem dyscyplin przeszliśmy przez wszystkie wydziały i ci, którzy uczestniczyli w takich spotkaniach, to pamiętają, że informowaliśmy, przekazywaliśmy informacje, w jaki sposób należy się przypisać do dyscyplin. Ale też pamiętajmy o jednej rzeczy, że to nie pracodawca, jak gdyby na dzień dzisiejszy przynajmniej, może tak decydować. Oczywiście można tym umiejętnie zarządzać i sterować, jeśli chodzi o przypisanie się do dyscypliny, ale to był wybór konkretnej osoby zatrudnionej, że na przykład była zatrudniona na jednym wydziale, ale zapisała się do dyscypliny, która funkcjonuje na innym wydziale i to jest pewien galimatias, czasem powstaje i to jest też kwestia tego typu, że po zapisaniu się do dyscypliny Po prostu potem nie można było dokonać pewnej weryfikacji, czy nie wiem, wypisać, nie można było się wypisać z tej dyscypliny. Wiemy, że każdy z nas przypisał się do dyscypliny na 2 lata i być może tutaj samo życie nas troszkę zweryfikuje te nasze decyzje, bo one rodzą rzeczywiście pewne problemy. Być może właśnie to już niedługo, może dzięki Bogu nawet będziemy mogli podjąć takie decyzje, bo w listopadzie 2020, ile pamiętam, można zmienić zapisanie się do konkretnej dyscypliny, oczywiście w porozumieniu stron, więc tu nam się otwiera pewna furtka prawna i po takiej nowelizacji właśnie też będzie konieczna nowelizacja statutu w tym obszarze. To jest temat, jak najbardziej zgadzam się z panem dyrektorem do tego, żeby te kwestie uporządkować, bo rzeczywiście też z tą kwestią łączy się ocena pracownicza, o której pan profesor wspomniał, że to też nastręcza spore trudności, dlatego że właśnie wtedy tych osób, które dokonują oceny, jest kilka i musimy to ze sobą scalić. Więc na pewno również i kwestia oceny domaga się pewnych korekt. Szanowni Państwo, pamiętamy, praktycznie poprzez wprowadzanie nowej ustawy my praktycznie każdego roku wspólnie zastanawiamy się nad tym, jak ta ocena ma wyglądać. Nigdy nie była też zresztą narzucona, tylko wypracowana łącznie ze środowiskiem i tego się trzymać będziemy. Ocena pracownicza na pewno musi być tutaj też jak gdyby skorelowana, ale oczywiście to należy robić wspólnie, jak praktycznie każdy inny temat, który dotyczy pracowników naukowo-badawczych czy badawczych.
Bardzo dziękuję. I teraz w kolejności jest pani Wiktoria Kowalska. Bardzo proszę o włączenie mikrofonu pani Wiktorii Kowalskiej.
Dzień dobry. Ja bym chciała zapytać księdza profesora, jakie ksiądz profesor widzi możliwości w prowadzeniu na UKSW działalności komercyjnej i jakie są plany w zdobywaniu dodatkowych środków dla naszej uczelni poza subwencją z ministerstwa? Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani za to pytanie. No, szanowni Państwo, z pustego to i Salomon nie naleje, więc to jest też nasza wspólna jak gdyby troska o to, żeby środki pozyskiwać także i z zewnątrz. I pomysłów pewnie jest wiele. My na samej subwencji mimo wszystko daleko nie zajedziemy. Więc te środki z różnego typu zewnętrznych, że tak powiem, organizacji i krajowych, i międzynarodowych, i terytorialnych należałoby pozyskiwać. Również wsparcie poprzez fundację UKSW, którą na dzień dzisiejszy mamy, ale także poprzez poszukiwanie środków z zagranicy, choćby przez nową fundację, która się pojawi na naszej uczelni, mianowicie Fundacja Propolonia. Więc ja mam nadzieję, że właśnie UKSW nawet, może to szumnie zabrzmi, ale powinno podjąć swego rodzaju misję wobec Polonii i tutaj poszukiwać tych środków z zewnątrz. Ale też my wewnątrz możemy sporo uczynić. Ja wspomniałem oczywiście skrótowo, podczas swojego wystąpienia o inkubatorze przedsiębiorczości. Więc tutaj jak najbardziej trzeba wyzwalać jak gdyby energię, bym powiedział, różnego typu, ale między innymi również i biznesowe. Uczenie przedsiębiorczości, żeby w tym skomplikowanym świecie móc funkcjonować, właśnie to pewnych umiejętności studenci, doktoranci, młodzi naukowcy powinni otrzymać jak gdyby ze strony uczelni, która wyposaży młodego człowieka w tego typu umiejętność przedsiębiorczości. Więc taki inkubator przedsiębiorczości wydaje mi się, że jest dobrym pomysłem, gdzie właśnie na podstawie funkcjonowania właśnie tego inkubatora i jednocześnie wyzwolenia tej biznesowej żyłki u niektórych osób może też przyczynić się do tego, że pieniądze no, będą większe niż tylko właśnie subwencja, którą dostajemy z ministerstwa. Ona zawsze wydaje się za mała i zawsze chcielibyśmy oczywiście więcej, ale to nie jest też tak wszystko uzależnione od nas, więc na pewno poszukiwanie ze źródeł zewnętrznych i tu jest szeroka, szeroka przestrzeń. Nawet, szanowni Państwo, kwestia Kołobrzegu to też jest, który niedługo, prawda, stanie się jak gdyby w pełni naszą własnością.
którą możemy zarządzać. I też ja widzę to biznesowo, że miejsce, w którym właśnie tam znajduje się nasza ziemia, nasz teren, możemy oczywiście z tego korzystać, ale sądzę, że dla uczelni ten Kołobrzeg w przyszłości to może być, czy powinien być żyłką złota.
Bardzo dziękuję. Kolejnym w kolejce jest pan profesor Sławomir Sowiński. Bardzo proszę o włączenie panu profesorowi mikrofonu.
Halo? <clears throat> Ja bardzo dziękuję księdzu rektorowi za to bardzo ciekawe wystąpienie, tę bardzo ciekawą prezentację i propozycję przyszłości UKSW, ale chciałem dopytać jeszcze o takie kwestie bardziej, że tak powiem, strategiczne, bo wiadomo, że szansą takiego uniwersytetu jak nasz jest zbudowanie pewnej specyfiki, tego, co go będzie wyróżniało na tle innych uniwersytetów. I teraz właśnie chciałem zapytać o to, w jakim sensie nasz uniwersytet powinien wyróżniać się na tle innych uniwersytetów, czym powinien się odróżniać w sensie badań naukowych, jaka jest po drugie jego, że tak powiem, powinna być specyfika w sferze publicznej, w jego misji publicznej. No i wreszcie po trzecie, jak widzi ksiądz profesor dzisiaj rozwijanie tej tradycji UKSW, wcześniej tradycji ATK, jaką była też służba Kościołowi?
Bardzo proszę o odpowiedź.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Oczywiście marka, szyld naszej uczelni to nasza wspólna sprawa. Strategia musi być wspólna. Mi się wydaje, że sporo w tym obszarze uczynione zostało właśnie wiele rzeczy fajnych, ale jasne, że jesteśmy w nieustannym rozwoju, musimy się otwierać i na cały świat, i na Polskę, i na Warszawę. I przecież pana profesora wystąpienia w mediach chociażby, to jest budowanie właśnie naszego szyldu, naszej marki. Jeszcze ileś lat temu, pamiętamy, jeśli tu dłużej pracujemy, to jak UKSW powstało, to nie bardzo ludzie potrafili rozszyfrować ten skrót i wiemy, że czasem z przekąsem studenci mówili, że to Uniwersytet koło samej Warszawy. Natomiast to tak nie jest, że w tej chwili myślę, że już nawet niektórzy mówią Oxford.
No więc to wszyscy pracujemy na ten wizerunek naszego uniwersytetu. Wszyscy pracujemy nad tym, żeby uniwersytet był rozpoznawalny, bo to się znowu przekłada jak gdyby na, też, przepraszam za słowo, nasz biznes, szeroko pojęty, bo zarówno w państwie, w społeczeństwie, w kościele, my tutaj jesteśmy szeroko profilowi w tym zakresie, więc absolutnie się zgadzam z panem profesorem, że ta nasza otwartość na świat musi być większa. Też właśnie, jak powiedziałem, przez środki masowego przekazu i przecież właśnie wydział, którym w tej chwili zarządza mój kontrkandydat, to bardzo dużo w tym zakresie robi, że państwo promujecie w mediach. Widzimy wielu politologów, którzy pojawiają się na wizji. No i bardzo dobrze, bo my też przez jakiś czas, nawet jak występowaliśmy, to może nie przywiązywaliśmy zbyt wielkiej wagi do tego, żeby, nie wiem, w stopce przy nazwisku było napisane, że reprezentujemy Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Wbrew pozorom to może niewielka rzecz, a jednak pracujemy wspólnie nad naszym wizerunkiem i powiem szczerze, że sam pełniąc funkcję prorektora, jak czasem zdarzyło mi się zobaczyć kogoś, kto występuje z naszej uczelni, a podpisuje się tylko imieniem i nazwiskiem, to wykonywałem telefon albo pisałem maila, i dopytywałem, czy wstydzi się, że pracuje w tak zacnej uczelni, czy też z jakiegoś innego powodu to czyni. Więc wiele wątków pan profesor poruszył. Jak najbardziej tutaj myślę, że do każda kwestia, która została podjęta, podchodziłbym do tego, żeby ją wzmocnić i ten nasz charakter też uczelni katolickiej, on się po prostu był wyeksponowany i byśmy nie uciekali jak gdyby od tej naszej tożsamości, z której wyrośliśmy i koniecznie powinniśmy ją jak najpiękniej pielęgnować.
Bardzo dziękuję za odpowiedź.